Dzisiaj pokażę Wam, jak zawiązać kluczkę, popularnie zwana supłem. Wiąże się ją bardzo prosto. Naprawdę chyba to każdy będzie potrafił zrobić. Oto kluczka. Kluczka nadaje się do wielu różnych rzeczy. Jej zastosowania są zbliżone do zastosowań ósemki. Jedną z wariacji, której dzisiaj nie będę szczegółowo omawiał, jest węzeł skrajny pośredni. Wiążąc kluczkę z pętlą, można stworzyć coś takiego. Najczęściej stosowana kluczka i tak będzie przez Was w postaci kluczki z pętlą. Wiąże się ją jak zwyczajny supeł, tylko że pętlą. Pamiętajcie o tym, że każdy węzeł musi być ładnie przygotowany, żeby żyły szły równolegle. Tak wygląda kluczka z pętlą powrotna. Teraz widać, że kluczka może służyć także do łączenia lin lub robienia pętli. Inspekcja tego węzła jest wybitnie prosta. Naprawdę ciężko coś tutaj zepsuć przy nim. Z jednej strony ma taki łuk, a z drugiej strony iksik. Ten łuk tutaj i iksik szczególnie widać w przypadku takiej pojedynczej kluczki na jednej żyle. Przy wiązaniu kluczki ciężko coś zepsuć, no ale jeden z możliwych błędów jest znowu niepuszczenie żył równolegle, tylko skrzyżowanie ich. Kolejnym błędem przy wiązaniu kluczki może być zostawienie tej końcówki trochę za krótkiej. Podsumowując, kluczka jest bardzo zbliżona do ósemki, ale trochę gorzej spełnia swoje role niż ósemka, gdyż ciężej się rozwiązuje po zaciśnięciu i troszeczkę bardziej osłabia linę przy obciążeniach.